Chcę tylko się przekonać, jak jest głośny mój głos i muzyka. Bo na pewno nie powinno być źle. To tylko test. W razie czego. Żeby potem się upewnić, że takie ustawienia będą. Nie ty. Tylko po prostu chcę <coughs> to przetestować. <coughs> O. Nie wiem, ale na pewno tak powinno być właśnie ok. Bijacz, bijacz, Sonic Wariat będzie kręcić Grand Theft Auto Advance na Game Boya Advance.
Oh, no, don't try to touch that dial before you think about that.
Tą zajebistą grę, która jest tylko na Game Boy Advance.
Don't do it. Here's another record, man. I'm going to keep it locked and loaded on RLS, Radio Los Santos.
Yo, yo, Nintendo! This is the super power, the Nintendo power, bitch! Yo! Koksy, yo, yo, koksy. Siema Grove Street, jak tam słychać? Yo, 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 yo. Wiecie, ja się wożę. Nie mam czym się wozić, bo nie mam skaczącego auta. Rapujmy razem, yo. Mada, mada, paka, mada, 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 paka. Mada, mada, paka, mada, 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 paka, yo. Po co idziecie do mnie? Po flachę? Nie, ja nie mam żadnej flachy, yo. Nara, see ya, bitch.